Widzowie, zobaczcie, z kim jestem na jednym bloku. Halo, Yeti, co ty tutaj robisz? Czemu ja jestem z tobą?
Siema, właśnie tutaj przyszedłem z Palionowa, zobacz jakie mam itemy.
Co? Co, co ty masz? Śnieg? Lód? Co ty masz jeszcze? Nie, no nie, nie. <gasps> Diamentowe przedmioty! A my, widzowie, ja jestem na jednym bloku, ja nie mam niczego, ja muszę to kopać z łapki. A masz, a masz. Co ty tak szybko kopiesz? Ej, to jest nie w porządku!
No mówiłem.
Co? Ja nie mogę, ej, widzowie, czy wy to widzicie?
Widzisz, widzisz?
Nie, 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 ty oszukuję, ty jesteś jakiś powalony kompletnie, czekaj, ja to muszę rozwalić.
Eee!
Spadłem! Ty też, ty spadłeś, tylko czekaj, weź te shifta, przytrzymaj se shifta, bo będzie koniec. Przytrzymaj se shifta, przytrzymaj se szybko shifta, okej, okej. <gasps> Spadłeś czy nie? Okej, okej, bo ty powiększasz tutaj to wszystko. Ja nie mogę, dobra.
Nie bij tej...
Nie, ona spadła, ona spadła!
Kurde!
Yeti, co ty robisz? Czekaj, czemu, czemu ty robisz to wszystko taki, taki śniegowe? Czemu to jest śniegowe? Nie, ja nie chcę, nie rób tego śniegowe. Ej, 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 zostaw, zostaw, zostaw. My tu musimy zrobić taką wyspę.
Co nie śniegowe?
Ja nie wiem, widzowie, czemu ja muszę być z tobą na jednym bloku, Yeti? Ja tego nie rozumiem. Widzowie, jeżeli spodobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie o łapeczce oraz subskrypcji. No i ja mam nadzieję, że jakoś wyjdę z tego jednego bloku, bo to jest tragedia kompletna. Mam w ogóle za głośno tego Minecrafta, jak zawsze. Co tu się dzieje w ogóle? O M G, O M G. Co ty kopiesz? No nie kop nam tego! Nie kop nam tutaj tych rzeczy. O, wodę mam, wodę mam, wodę mam. Wyleję ją tutaj na przykład, cyk. Masz ty w ogóle trawę jakąś? Ty masz trawę. Dawaj mi te wszystkie przedmioty, jak będziesz mieć, no bo mi się przydadzą. Skąd ty masz w ogóle? Ja nie wiem, Yeti, naprawdę diamentowe przedmioty ty masz. Ja sobie muszę zrobić jakieś takie, jakieś takie drewniane, najgorsze.
No, ja mówiłem.
Daj mi to, daj.
Ty se lepiej zbuduj mieszkanie, ja właśnie idę budować iglo.
Co? Ej, no właśnie, co ty idziesz budować iglo? To jest nie w porządku, ja też chcę. Ja chcę zbudować chatę, ale tu daj mi jakieś przedmioty, daj mi coś. Masz coś innego niż śnieg może? Ja nie wiem, ja nie wiem, Yeti.
No pewnie masz.
Co? Nie, lód, naprawdę masz tylko lód? Co będziemy... Nie, naprawdę mam z tobą robić jakiś pojedynek na ogień, na lód i na, na śnieg jakiś?
Ej, a dlaczego w ogóle nie mogę strzelać ze śnieżek?
Co ze śnieżek? No możesz strzelać ze śnieżek, tylko że nie dostajesz obrażeń.
No ale wtedy... No właśnie, dlaczego?
A to już dawno, bo już wycofali to w Minecrafcie, już się nie da. Kiedyś się dało, teraz się nie da.
Ale nuda.
No, no, nudy, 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 ale czekaj, dobra, ej, robimy kto zrobi lepsze iglo na jednym bloku. Co ty na to, Yeti? Co ty myślisz, ha?
Dobra, ale ja wygram, bo ja jestem Eskimos.
To... Aha, wygrasz, wygrasz, dobra, zobaczymy zaraz, czy wygrasz tak naprawdę. Dobra, ja tutaj rozwalam wszystko po kolei, pyk. Yo, ej, jakiś po... Ty, pozie... kolejny poziom będzie, pana to Yeti. Ja nie mogę, ja nie mogę. Ej, dobra, nie wiem, jakiś upgrade tutaj jest, co jest, co jest, dobra, dobra, ja szybko biorę jakieś przedmioty tutaj.
Wow!
Nie, ja będę mieć lepszy poziomek. Co to jest? Dobra, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co tutaj chodzi, nieważne, nieważne. W każdym razie lecimy. Ty, ty to kopiesz? Tak, ty to kopiesz też. Ja nie mogę. Co jest, Yeti? Ty masz, ty masz takie przedmioty, to jest nie w porządku wręcz. Ja bym powiedział, że tutaj, no oszukista jesteś. Masz jeszcze trochę lodu, potrzebuję lodu albo śniegu. Ja nie wiem, skąd ty masz go, a ty aż tyle, nie? Ale ty jesteś Yeti. To ty pewnie masz go mnóstwo, nieskończoność. Daj, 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 daj. Jeszcze można troszeczkę więcej mi rzucić tutaj. Ja sobie zrobię takie iglo. To będzie takie lodowe iglo i zobaczymy, kto będzie mieć tutaj lepszą chatę zbudowaną. Ja będę mieć lepszą, ja coś czuję, że będę mieć superową chatkę, nie? Wydaje mi się, że odrobinkę, odrobinkę, ja wiem, że nie jestem ja żadnym Eskimosem, ale ja się naprawdę znam co nieco na budowaniu igla, więc ja tutaj nie jedno iglo zbudowałem w moim życiu, więc nie wiem, Yeti, czy ty masz jakiekolwiek szanse tutaj ze mną, szczerze.
Nie będziesz miał.
No, marne.
Oczywiście, że nie masz szans.
Marne szanse, marne szanse, myślę, Yeti, tutaj masz ze mną. Nie, no, no, ale bądźmy, bądźmy realistami, nie? Nie wydaje mi się, że tutaj będziesz mieć jakiekolwiek szanse tutaj ze mną, no ale Zobaczymy, nie wiem. Ej, ale mógłbyś... Ja nie wiem, dobra, ej, dobra, budujesz to iglo. Daj mi, daj mi te diamentowe przedmioty, skoro ty nie kopiesz tego bloku, no bo ja kopię ten jeden blok cały czas i mi... No właśnie, oddaj mi, oddaj mi, oddaj mi te wszystkie rzeczy. Ja nie mogę, skąd ty masz, skąd ty masz, daj mi też tą łopatę, łopatę też mi jest potrzebna, no ej! Ja nie mogę, dobra, chłop...
Nie dam ci łopaty, bo używam łopaty.
No dobra, ja potrzebuję właśnie łopaty, bo tutaj nie mam, no i świnia walona, zostaw mnie, ty świnio najgorsza. Ja nie wiem, Yeti, co ty robisz? Powiedz mi, jak ty tak... Nie wiem, patrzcie, patrzcie, dobra, ale moje iglo jest lepsze, ale moje iglo jest lepsze, haha, i co?
No jak co robię iglo?
Nie, dobra, ja muszę je ulepszyć, bo zaraz przegram tutaj walkę na iglo. Walkę na iglo przegram.
Wygrałem!
Co? No nie wygrałeś, no jeszcze nie, o matko, ty, no dobra, i twoje iglo jest kozackie, ale ja się nie bawię.
Twoje iglo jest beznadziejne.
Dobra, kop ten jeden blok.
I od kiedy iglo ma miejsce na okna?
Kop ten jeden blok, no nie wiem, bo to jest iglo nowoczesne, ty, ty nie rozumiesz, to jest iglo dwudziestego pierwszego wieku, czyli takie dwa tysiące dwudziesty drugi, a...
Krowa!
A ty masz iglo dwa tysiące dwudziesty, ty masz stare iglo. <laughs> Takie o, takie, takie tyci, tyci, po prostu o, coś takiego masz, więc i moje iglo jest po prostu kozackie. Ty, a może byśmy zrobili jakąś farmę, co, bo tu trzeba przeżyć na tym iglo. O, mam w ogóle dirta.
No to dalej.
No co, robię, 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 robię tutaj farmę, patrz, taką dirtową. Jest w ogóle mega ciemno, ja nie wiem, czy ja nie mogę zwiększyć tutaj sobie, nie mogę sobie zwiększyć niczego, dobra, nieważne. No to nie zwiększam, no to nie zwiększam, walić to, nie zwiększam tutaj żadnego render dystansa czy cokolwiek. Okej, okej. Zostajemy na takiej małej tyci, tyci po prostu wyspie. Ja nie wiem, Yeti, ja mam z tobą siedem światów, naprawdę, co to jest? Dawaj mi te przedmioty, daj mi je. Czekaj, bo ja mam, dobra, robimy jakieś, czekaj, jakieś bloczki, coś takiego robimy. Ty, ty powiększasz wyspę, ale to jest nie w porządku, bo ty masz tego śniegu mnóstwo, ja nie mam tyle śniegu, co ty. Daj mi ten śnieg, ja, ja też chcę mieć.
No ale co, no to było sobie... Ale po co ci śnieg?
Co trzeba było sobie? No właśnie nie, no trzeba było sobie z Palionowa wziąć, nie ma opcji, ja, ja nie jestem, ja nie, ja nie wziąłem żadnych bloków, ja jestem tutaj nieprzygotowany, no. Come on, come on, daj mi, daj mi troszeczkę bloków.
Ale wygrałem z tobą.
No, czekaj, no wygrałeś, no widzowie, zdecydujcie, kto ma lepsze wiklo, czy ja, czy on? Nie, no ja zaraz je ulepszę, więc będę mieć lepsze tutaj, patrz, ale ja dostanę tutaj, pa, ja będę mieć takie kozackie, nie, no ja, ale się wkurzy, ale się teraz mnie wkurzyłeś, nie, Yeti, tak mnie zdenerwowałeś, daj mi tylko trochę lodu, bo ja potrzebuję więcej lodu, lodu, potrzebuję więcej, daj mi, Yeti. Yeti, dawaj mi.
No nie dam.
I dawaj mi te, ty masz na pewno jakieś pochodnie, wszystko ty masz, ty masz wszystko w tym swoim ek... <gasps> Nie, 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 o matko, matko, o, ej, nie, spadłem, ale patrz, co mnie uratowało, patrz, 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 bo ten śnieg walony.
Spadłeś! Ło, woda.
Nienawidzę śniegu, ej, szczerze, jak ty byś mi podkopał pode mnie, to bym się nie zdziwił, że to byłeś ty. Ty mi mogłeś takiego psikusa zrobić, ja się w sumie bym nie zdziwił, naprawdę, Yeti. No to by było nie było...
Czemu tak mówisz?
No bo, no bo ty jesteś taki, taki, no nie wiadomo, ty jesteś taki chytry lis, wydaje mi się, nie? Ty byś mi podkopał tutaj śnieg, żebym tylko spadł, tylko żebym zniszczył. Ja nie wiem, co, co z tobą jest, serio, serio, serio. No, no, wydaje mi się, że jesteś taki mało tutaj, mało wiarygodny. O, czekaj, mam, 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 mam piękną tą, jak to się nazywa? Mam melonka, mam melonka, mam melonka. E, I zrobię sobie w sumie takim razie e, piękną tutaj, jak to się nazywa? Piękną motykę, motyka, motyka, motyka. Okej, coś takiego. Wow, ej, dobra, ale kozacko, ale kozacko. Dobra, widzowie, jest już dzień, wszystko jest normalne. Jetlag, co ty robisz? Czemu ty masz tak rozbudowaną wyspę? Ja ci zazdroszczę na maksa. Ja nie mogę, ja nie wiem, ja nie wiem. Ja, ja ci zazdroszczę na, na maks.
Mix.
No ja mówiłem, że jestem koksu.
O, nie, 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 daj mi, czekaj, a ty faktycznie, nie, nie, ja ci muszę zniszczyć, ja, ja ci muszę zniszczyć te dynie. Pa, ja rozwalam te dynie, ja ci niszczę te dynie, bo my robimy farmę z tego, ty nie rozumiesz, że musimy przetrwać tutaj?
Co? A no dobra.
Tu będą dynie, tu będą dynie świetne, więc zostaw mi, czekaj, a ja se, nie, dobra, jedną dynię to sobie zostawię, też sobie wezmę jedną dynię, tutaj postawię i piękno, nie, ja se robię piękno wszystkie rzeczy tutaj z drewna, z drewna sobie robię coś takiego, o, super crafting robię, skrzyni, skrzynia, skrzynia, crafting, jeszcze jakiś piec by się przydał, no Yeti, dawaj mi te, kop ten blok, kop ten jeden blok, co tutaj robisz? Tutaj odwalasz, nie, ej, wkurzyłeś mnie, Yeti, ale, ale jestem na ciebie zły, nie, dobra, oddawaj te przedmioty, wszystkie do skrzynki się bijemy jeden na jeden, co ty na to? Na jednym bloku, kto będzie silniejszy, co? Tak, do jednego serduszka. Chodź tu, chodź tu.
Co? Dobra, dobra, tylko skończę, tylko skończę, tylko skończę.
Bijemy się, nie. Dobra, zaraz się bijemy, bo, bo Yeti, bo to tutaj jakiś, nie wiem, ty, ty tutaj masz lepszą chatę ode mnie. W ogóle, ej, ale nie bijemy, nie! Nie bij mnie, przyznań, bo mnie zabijesz. Dobra, nie, koniec, stop, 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 dobra, jednak się nie bijemy, jednak się nie bijemy, bo ty jesteś zbyt mocny.
No co nie bijemy? Mieliśmy się bić.
Nie, nie. Nie bijemy się, bo ty masz, ty widzisz, co masz w ręce? Zobacz, co masz w ręce. Nie, nie, pokaż to, pokaż to. O, mam cztery serduszka, nie, bo nie, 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 nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego. Ja nie mam życia, nie mam życia przez ciebie, dobra.
<laughs>
Ja nie mogę, kop ten jeden blok, ja będę zbierać przedmioty, co? A ty będziesz kopać ten jeden blok. No i to rozumiem, Yeti. No, znajdź swoje miejsce, bo ja naprawdę, ja nie chcę tutaj z tobą być, nie wiem, co tu się stało, że ja jestem tutaj, a masz, weź tą świnię, walnij w nią i kopiemy dalej. Kopiemy dalej, ja też chcę mieć jakieś przedmioty. I czemu my w ogóle budujemy iglo? Ja chcę tutaj piękną, ja chciałem piękny dom z drewna zrobić, jakiś taki pszczółkowy, a nie iglowy, no. Ja nie wiem, naprawdę, Yeti. Jakaś krowa, dobra, wal się ty krowo. Walimy cię i, te, i dawaj, dawaj, kop dalej, kop dalej, kop dalej. Może być jakiś kolejny poziom, to będzie naprawdę superowo. Ale co tu się dzieje? To miał być piękny jeden blok z pięknego drewna, z jakiegoś, jakiejś trawy, a ty mi robisz jakieś takie rzeczy z, z igla. No co to ma być w ogóle kompletnie? Ja tego nie rozumiem. Serio, Yeti, mógłbyś, mógłbyś troszeczkę przystopować z tym śniegiem. Za dużo z tego. A, i dobra, to... Nie, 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 ale teraz, ale teraz to ty to zrobiłeś specjalnie, nie? Wcześniej to ja się sam podkopałem, ale teraz nie, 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 widzowie, widzowie, coś tu nie, nie, nie zrobisz tego, nie, nie zrobisz tego, nie, Yeti, Yeti, zostaw to, zostaw to, Yeti, Yeti, stój, oddaj mi tą wodę, oddaj mi tą wodę, ej, Yeti, oddaj mi wodę, oddaj mi wodę.
Ale ja nie mam wody.
Nie, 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 oddaj, patrz co ja zrobiłem, patrz, patrz na to, co, co, patrz na to i co, i co, Yeti, ale cię zrobiłem teraz, ale cię zrobiłem w pieroga. Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zrzucisz mnie, ej, dobra, widzowie, bo ten Yeti, on jest dla mnie agresywny, ja muszę stąd uciekać, ja muszę uciekać od jednego bloku. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, ty, jed, ty Yeti na jednym bloku, ej, nie zdążę, widzowie, no on jest jakiś, ty jesteś najgorszy jakiś Yeti, zamiast współpracować. Nie, dobra, ja cię muszę zrzucić chyba jakoś, nie, podstępnie, bo to jest, ty mi chciałeś, nie, ty mi naprawdę rozwaliłeś wodę i ja teraz muszę, chodź tu, chodź tu, gdzie ty jesteś, dobra, widzowie, czekajcie, robimy taką pułapkę na górze, idziemy, idziemy, idziemy tutaj, o ty, o ty, dobra, ten Yeti kopie, nic nie robi, dobra, zaraz go uderzę, oła, nie uderzę go, ja nie mam życia w ogóle, ty, on mnie zabije, ten Yeti, ja cię kręcę, dobra, nie, Yeti, Yeti, zaraz cię policzymy, zaraz cię policzymy, zaraz to będzie twój koniec, tylko muszę mieć wyregenerowane życia.
I uwaga, gdzie on? Gdzie jest ta woda? Ja muszę tę w ogóle wodę wziąć, dobra. A masz, dobra, a masz ty Yeti! A masz, dobra. Nie, dobra, nie bij mnie, zginąłem! Nie, mam pół życia, mam pół życia, mam pół życia. Nie, nie, Yeti, ty jesteś jakiś najgorszy. Dobra, widzowie, ja nie chcę być z nim na jednym bloku pomocy. Wróćmy, wróćmy na, na moją... Aj, rzucasz do mnie ścieżką. Nie, mam pół życia, naprawdę, nie żartuję, że mam pół życia. Ja zginę zaraz. <laughs> To będzie mój koniec, to będzie mój naprawdę ogromny koniec i się to źle skończy.
Dobra, chłop pszczoła, musimy tutaj pokopać.
Jak to pokopać? Ja, ty masz dużo przedmiotów, daj mi te przedmioty, bo ty masz jakieś, nie wiem, mnóstwo wszystkich rzeczy, ty już tyle kopiesz tego. Daj mi to, daj mi to wszystko.
To może dam ci łopatę, a ty... O kurde, przez przypadek ten.
O, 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 no, no. Nie, to ja postawiłem, to ja postawiłem. Dobra, dobra, dobra. Nie, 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 dobra, je, ja... Nie, to jest koniec, nie, widzowie, ja mam naprawdę dosyć, ja mam dosyć, dobra, ty, nie, nie zrzucisz mnie zaraz. O, to ja ci dam, ja ci dam, nie zrzucaj mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Ej, o matko, nie, widzowie, ten Yeti jest jakiś agresywny, ja myślałem, że my się tutaj dogadamy jakoś, ale zobaczcie, no, budujemy to iglo, zimno mi jest, Yeti. Zimno je...
No, a mi jest ciepło, mi jest ciepło.
Nie, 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 walić się, Yeti, ja, ja cię zrzucam, ja cię zrzucam, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, rzucam cię, Rzu rzucam cię, dobra, dawaj, bijem, dobra, bijemy się na ręce, bijemy się na łapki, na, na łapki, kto spadnie, ten, ten jest słaby, o nie, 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 nie robisz tego, spadłeś, sam spadłeś, aaaa, Yeti, Yeti, a ta, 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 spadłeś tutaj, ta, ra, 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 wszystkie, nie, nie, nie robisz tego, ej, nie, w co my gramy, ej, nie gramy w to, nie gramy w to, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, nie, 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 zostaw mnie, zostaw Yeti, zostaw mnie, a, a, Yeti, Yeti, jesteś rzucany cały czas, nie ma tak łatwo.
Pożałujesz, pszczoła!
Nie pożałuję, nie pożałuję, ja tu jestem koksem, ja, ja nie ginę, ja jestem pszczołą. Ła, no nie, dobra, ale żebym się teraz, dobra, nie, teraz jest ostateczna walka, nie?
Co ty zrobiłeś z tej wioski? Zobacz, jak to wygląda obrzydliwie.
Nie, co ty zrobiłeś z tej wioski? Patrz, jakie tu są dziury wszędzie. Wszystko jakoś... Dobra, chodź tu, chodź tu, bijemy się, bijemy się. To już spadasz, spadasz, spadasz stąd, spadasz stąd, spadasz stąd. Nie, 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 zrzucę, zrzucisz mnie, nie zrzucisz mnie, nie, nie, nie ma opcji. Nie ma opcji, spadasz, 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 spadasz. O nie, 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 Yeti, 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 Yeti! A, lecisz, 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 lecisz. Nie, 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 niesamowite, to jest naprawdę, to jest niesamowite i zaraz zginiemy, nie? Podginiemy, poddymione, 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 poddymione. A masz, a masz, ej, jak on, co, co to za strefy były? Ej, dobra, nie, stop, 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 dosyć, dosyć, dosyć. Mam dwa życia, mam dwa życia! Ojej, uciekam, uciekam, widzowie, nie jest dobrze, mam mało życia, mam mało życia, mam mało życia.
Ja mam pięć serduszek.
Nie, nie, no i spa.
Miałem pół serduszka, a ty...
Dobra, ja nie wiem, widzowie, pomóżcie mi, ja nie chcę być na jednym bloku z Yetim. Co to miało być w ogóle? Skąd ty masz tyle śniegu? Jest bardzo dużo pytań, ale ja mam po prostu dosyć. Mam serdecznie dosyć, nie chcę już tutaj być. Zdecydowanie, widzowie, pamiętajcie o łapeczce, subskrypcji, a ja spadam z wami. Ty Yeti, ty Yeti, najgorszy, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Siema!
A na razie, widzowie, pa pa!